Czy na, moi- na moich streamach można się wiele dowiedzieć? Ale to zależy. Bo czasami wyjeżdżam tak jak teraz Mausem i wjeżdżam na wrak tylko po to, żeby zjechać sobie na dół. I nie wiem, czy dzięki temu się... Nie mów, że się zablokuje, kurwa. Ja pierdolę, wyjebałem się Mausem. Pomóż mi! Nie wierzę, kurwa, szotujcie to po prostu. No i odpuścił! No nie! A ja chciałem po prostu zamiast dookoła zjechać se tu. Wiecie co? Wyje... Słuchajcie, wywaliłem się tak, każdym czołgiem od A T, każdym, do Tortoise'a. Badgerem jeszcze nie, ale nie spodziewałem, że kiedykolwiek wywrócę się Mausem. Pomóż mi! Banana Badger, pomóż mi! Potrzebuję pomocy! Pomóż mi! Kolego, pięćdziesiąt Nie, nie wierzę. Ale ja nie chciałem... Nie, no i będzie mnie bił teraz! No pomóż mi! Pomocy! Ja nie jestem nowym czołgiem, pomóż mi! Tak, tak, kolega mi pomaga! Pomóż mi, ja tu mam dużo do zrobienia jeszcze. Jedzie mi pomóc. Ale nie w tą stronę? Oj, to będzie ciężkie. No właśnie, a przed chwilą mówiliście, że warto brać ode mnie przykład. Kolego w sześćdziesiąt T P, pomożesz mi? Proszę, powiedz mi, że mi pomożesz. O, za ciężki. I'm too heavy. X O, X, cztery, sześćdziesiąt T P. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Ja se poleżę. Spoko. Ja se poleżę. Popatrzymy sobie. <laughs> I teraz wiemy, że Mausem tu nie zjeżdżać. Tak, panie Giaur. Witam serdecznie. Ty, on to zrobi. Nie zrobi. Pa, a źle spędza się! O! Teraz do tyłu. No, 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 no. Teraz. Ty. No, no, no co jest? Jak on się nie przewala? No co ja robię? Jak ja bokiem jadę? Do tyłu <laughs> będę krążył. Kurde, co się dzieje? <laughs> Dawaj, dasz radę! Jeszcze chwila! Jest! Jest! Mamy to! Mamy to! T H X! G G! Brawo! Mamy to! Brawo dla Banana Badger! Brawo! Dziękuję! Uwielbiam sześćdziesiąt T P. sześćdziesiąt T P jest najbardziej pomocnym czołgiem w grze. Dziękujemy. Wszyscy na czacie. Wstajemy. Wstajemy. Brawo! Brawo! Pierwszy, pierwszy dobry gracz sześćdziesiąt T P, który pomógł mi wstać wywalonym Mausem. Brawo! Dziękujemy. Napiszę nawet do niego. Kup mu pięćset golda za pomoc?
Kurde. A wiesz co? A wiesz co, że mu kupię nawet te pięćset golda, Szymek? Kupię mu. Kupię mu pięćset golda za pomoc. Zrobię tak, jak ty, Szymek, mówisz. Po tej bitwie wezmę i mu kupię pięćset golda za to. Mówię na poważnie. Uchalaka mała, a chcecie, żebym ją powiększył? Mogę ją powiększyć w sumie. O, dobra, słuchajcie, teraz gramy w wota. E, teraz macie na ekranie pokazany kod bonusowy, y, gdzie macie dziesięć tysięcy golda. E, no, dobra, już wszyscy wpisali, dobra, to już usuwam i zmniejszam kamerkę. Super. E, kupujemy golda e, panu tutaj. E, nie odpisał, odpisał. Banana. No problem, that's a big S tank. Dobra, Banana Badger, czekajcie. Ok, ja wchodzę na... Yy, zrobimy sobie na razie tak. Yy, ja już wchodzę na yy, World of Tanks. Już mu tutaj wysyłam. Złoto. Złota. Bana, B, A, N, A, N, A, B, B, A, D, R, banana Badger. Co napiszemy? Co mamy napisać? Nie, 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 dobrze. A, to nie, banana Badger, co napisać? Nie się, tak, tutaj, o, banana Badger. Tak. Pyk, pyk. Tak, nie ma co napisać? It's gift, gift for help, flip me. Good, good, jak napisać dobrą po angielsku? Good is back. In what is back. T H X for help, do and take small gift from me. G L and yes and and have fun. Okej, dobra. Czekajcie, bo nie chcę. A, bo tu, kurwa, ja nie wiem, czy tutaj trzeba. A, no dobra, nie zdążyłem wam, ale wierzcie mi na słowo, <laughs> kurwa, że mu wysłałem. Czekajcie, patrzcie. Jest nawet pokazane z Wargaming Shopu. Nie kupiłem sobie, tylko jemu, żeby nie było. O, tak. Warto pomagać. Yellow, nie zapomnij pokazać na streamie numer karty i pinu i trzech numerków z tyłu i daty ważności dodatkowego <laughs> zabezpieczenia. Napisz mu, żeby odebrał, bo jak nie wejdzie do odebrania lipa i ty otrzymasz. Tak, no napisałem mu, no. Wcześniej osiemset miałeś, ale co osiemset? Nie, nie, nie! Na pewno nie miałem <laughs> osiemset, to jestem pewien, kurwa. Na pewno nie. Dobry pomysł miałem z tym pięćset golda, nie pierdoła, dla niego pokazuje, że warto pomagać. No, wiesz, ja nie wiem, jaki to jest gracz, nie? Widziałem jedynie, że... O, czołg wrócił. Widziałem jedynie, że z racji, że z innego regionu to będzie droższe, bo normalnie tam gold dziewięć coś kosztuje, a tu dziesięć chyba trzydzieści coś kosztowało. Więc nie wiem, z jakiego jest regionu ten gracz, ani nic, ale mam nadzieję, że coś chociażby przynajmniej odpisze. Gra w wota jeszcze chociażby? No, o, napisał, uwaga, kolega napisał. Co tam kolega napisał? Dude, there was no need, glad to help. Thank you very much. No problem. Again, T H X for help. And, and, y, good luck. Good luck, mate. Po ang- napisałbym mu normalnie nie przepierdol na głupoty, ale nie wiem, jak po angielsku to napisać.